W kolejnym filmiku z FIFA, tym razem jest ze mną Kubsonik, hej!
Hej wszystkim! Alien mnie niestety namówił na FIFA, tak, napisał mi rano. Chcesz nagrać FIFA? Ja mówię, ale wiesz, że dostanę ostry wpierdol. Nie, no dobra, zagram jakimś słabym klubem. No dobra, okej, to, to więc gramy, no.
<laughs> I zobaczymy, ja gram Lechem Poznań.
No. Ja sobie wybrałem Manchester United.
E, zobacz, <laughs> stary, przysięgam ci, zobacz jaka jest ten różnorodność stroi u mnie, patrz.
No kurde, mistrzostwo.
Nie, nie stać ich na dodatkowe kolory, zagramy sobie tak, pięknie, ja jestem gotowy.
Dobra, a gotowy, ja też nie będę nic zmieniał.
Uuu, jaką formacją gra Lech Poznań? Stary, cztery cztery dwa.
Żadnych, kurde, żadnych zmian.
Tak jest, tutaj nie ma co, ale cię rozgromię.
Gol. Tak jest.
Huh, huh.
No dobra, zobaczymy.
Po, po meczu będziesz miał taki zlasowany mózg i będziesz taki My name is Jeff.
Tak, na bank.
<laughs> Okej, w takim razie niech wygra lepszy, powodzenia.
Van Piersi, no powodzenia, powodzenia gościu, powodzenia.
Stary.
I patrz, patrz co robi Van Piersi, no i psuje piłkę, psuje piłkę.
Dobra, easy peasy. Zobacz ten paskudny cień, przecież on zasłania połowę boiska. A piękny tutaj przejście po skrzydełeczku, śliczne wypuszczenie i strzał z daleka, a co mi ta?
O, e, kurde. Ale to nie jest na mojego bramkarza, no co ty, no co ty, patrz.
No nie, Dergea, czy tam zaraz będą mi mówić, o Alien, się źle wypowiadasz, to jest...
No ja właśnie też nie, nie wiem jak to się w końcu czyta, mówi.
Kurde.
I gol, kurwa!
O,
Tak jest! Oh yes, salto di Maria!
kurde, ej!
Tak jest, widziałeś tą bramę? Widziałeś? Kurde, z pierwszej piłki!
Chciałem.
Z pierwszej piłki patrz, jeb!
No właśnie mówiłeś, że tak... Mówiłeś, że słaby jesteś, a ja tu nie widzę, żebyś był słaby.
<laughs> No nie umiem grać w FIFA, stary.
Aha, widzę, widzę.
Nie umiem, to to było naprawdę na takim mega farcie, że ja pierdzielę.
Dobra. Dobra, to ja tu teraz na, na, na poważniej muszę do tego podejść.
Wiesz, ja...
Okej, w porządku. Nie, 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 w porządku.
<laughs>
Zobacz teraz, patrz. Raz, dwa, trzy.
Ja, ja to tylko teraz wykorzystałem, bo akurat patrzę, o, szybki piłkarz jest tam z przodu.
Ach, kurde.
No dobra, no to dobra.
O, Di Maria jest wariat. On w, Man- w Manchesterze teraz gra?
No. No. I ma numer siedem, wiesz czemu?
What?
Bo mu Cristiano tak mówił, żeby wziął sobie siód, siód, no, żeby sobie wziął siódemkę.
<laughs> Serio? Ale ty mówisz teraz poważnie?
Pię, tak.
Ej, nice. Um, generalnie to w ogóle, proszę ja ciebie, teraz takie zmiany transferowe się tu w tej Fifie porobiły, że to w szoku jestem, nie?
No.
Ja, ja czasami jak nie śledzę Realu Madryt i, i, i tak się budzę, wiesz, po jakimś czasie to o, ci tacy zawodnicy teraz w Realu? Ja cię kręcę. O, dobrze, bardzo ładnie.
Jacen na przykład, bo, bo ja też nie wiem.
No nie wiem, no, tak mi się powie.
<laughs> No nie wiem, no.
<laughs> No nie pamiętam, ale tacy, wiesz, żebym się nie spodziewał, nie?
Aha.
Nowi, świeży, młodzi, pachnący, <laughs> wiesz, te sprawy, nie? Rozumiesz, proszę ciebie, nie mam pojęcia.
Co ja zrobiłem w ogóle? Przecież to by była taka super strzał okazja, że ja pierdzielę, no.
Okej.
A anioł z, z nieba.
Mm.
Yy, dobrze, proszę bardzo. Czy ty widziałeś w ogóle mój odcinek z FIFA, jak ja złożyłem sobie polski skład?
Wreszcie bardzo. Widziałem.
Człowieku, co to się działo? Ale wiesz, jak się fantastycznie takim czymś gra?
Czemu?
Bo jest inaczej. Musisz, wiesz, że jesteś słabszy od przeciwnika.
No raczej!
No chyba, że grasz, wiesz, brązowy na brązowy. O kurza, stopa. Ale no jest, jest... Musisz uważać, to po pierwsze. Po drugie, zupełnie inaczej podchodzisz do całej rozgrywki, a po trzecie jakoś lepiej grają zawodnicy. Nie ma tego głupiego handicapu.
Lepiej grają, bo są słabsi?
Tak. Bo jak ktoś jest lepszy od ciebie, na przykład jak ja bym grał złotym na srebrny, yy, przepraszam, jak ja bym grał swoim brązowym na, yy, proszę ja ciebie, na ten.
No.
Uwaga, mózg trzy dwa jeden na złoty, yy, to on, gościu, dostaje takie upośledzenie, handicap tak zwany.
Nie wiem, co to jest handicap.
Rozkminiasz, że handicap to jest taki system, który powoduje, że jeśli ktoś jest słabszy, to daje mu dodatkowe statystyki albo obniża lepszemu przeciwnikowi, żeby mecz był w miarę wyrównany.
Aha.
I to, stary, możesz sobie kupić najlepszych zawodników w całej grze, mieć całych pełnych informów, nie? Czyli tych tam ulepszonych takich. I wyobraź sobie...
A cię ogra skład brązowy, hech.
Tak, tak.
No, uciekaj.
Kurde, oddaj to. No nie w tą stronę!
Uciekaj.
Nie!
O!
Nie! Bierz to.
On wykopnął piłkę! Nie, nie wykopnął.
Kurde! Kurde blade, no.
Nie wykopnął.
I co teraz?
Van Piersi, nie do niego.
Co teraz? <laughs>
I kto to biegnie, kurde? Falcao, jeb! Nie umiem robić trików.
Nie, bdzidy! Nie ma!
<clears throat> Ta, ale taki wzwód to ja, to ja też umiem, przepraszam bardzo.
Wzwód to ty miałeś z rana dzisiaj.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ci. No nie.
Dobra, dobra.
No nie.
Jest. Oj, ryzykowne, bardzo ryzykowne zagranie i teraz rozciągnięcie skrzydełkiem. Cofnięcie do obrońcy, znaczy obrońcy tak daleko nie wychodzą.
No i brawo, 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 obrońca, brawo.
Mhm.
A cofniemy sobie.
Dobrze. Okej, rozgrywasz mnie, tak? No niech ci będzie. Ja mam zaparkowany taki mini autobus, więc nie, nie będzie ci tak łatwo przejść przez niego.
Mini autobus.
A?
Aha, to jest ta, ta, dobra, wiem, wiem o co chodzi.
Tak. Znaczy nie, nie gram na autobusie, ale gram na super defensywnym, więc...
<clears throat> Rozumiem, odbiło mi się od twarzy, dobrze, dobrze.
No, wystaw się tam, dobrze, prawie. Stary, nic nie widzę w tym cieniu.
<clears throat> No on jest strasznie przerąbany, tutaj ta, ta, ta piłka tak dziwnie.
Strasznie. I ta piłka jest też ciemna.
Tak. No czemu nie przejął tej piłki?
A nie wiem, co ty ustawiasz.
Co za paruwa, no.
No! Biegnij do niej! Dobrze!
Patrz, następny, następny.
Nie wiem, co ty, co ty robisz. Świetnie. Biegać, czarnuchy! Kurde, ten Lech Poznań. <laughs> W ogóle jaki hejt miałem pod ostatnim filmikiem, jak mówiłem o tym Lechu Poznań.
Czemu?
Masakra. No, mówiłem, że ten klub nie powinien istnieć, że w ogóle co to za zawodnicy. Nie gram z tobą. Nie gram z tobą! Mówiłeś, że nie potrafisz grać w fifę.
No, no nie potrafię, no.
Oszuście. Oszust jesteś i tyle.
No Master Czułek zawsze mnie ogrywa, no.
No, bo nie gra Lechem Poznań. Znaczy pewnie i tak by ten ograł a, ciebie Lechem Poznań. Ja tam taki dobry nie jestem.
Ja też.
Dobrze, dobrze, jest, dobrze!
No halo.
No, wejdź tam.
No halo!
Jezu, no tak daleko byłem! Trzeba było już strzelać. Co ja robię? I teraz.
Gdzie jest mój Di Maria?
O, kurza stopa, to się tam zabiłem o ciebie.
Co? Ej, halo.
Zabiłem się o ciebie dosłownie.
Urwałeś nogę, stary.
O, troszeczkę. Okej, jest tutaj rajdzik po skrzydełku, tam próbuję go dogonić. E, obrońca, będzie dośrodkowanie.
Rojo i penis!
Oj, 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 oj. Słabe dośrodkowanie, jedno z najsłabszych, jakie widziałem. Ale to było beznadziejne, stary. Stary.
Gdzie jest mój anioł?
Nie ma, zostaw go.
Gdzie mój anioł?
Dobrze.
Na, nawet nie wiem, gdzie on biega. Na dole jest.
Jest, urywa się, urywa się, przepycha się, urywa.
Na dole jest anioł, dobra.
A tutaj cofnięcie delikatne.
Nawet nie wiem, gdzie, gdzie gra mój piłkarz.
Siedź przy tej piłce. Jest ładnie zgubiona obrona.
I bomba!
Strzał!
Aj, minimetry od tej bramki.
Aj! Mi <laughs> milimetry.
Minimetry.
Milimetry, no tak.
O Jezu, ile razy ja tak bramkę straciłem głupio.
A w ten sposób wiem, ja też, nie przejmuj się.
Tak, że, że właśnie.
Nie jesteś sam.
No to dobrze.
To chyba każdemu fifaczowi się stało, tak. A, okej, okej, okej. Ty mnie tu tak, a ja cię tu tak. No może niekoniecznie skutecznie, ale...
Anioł!
Dobrze leżę!
Ej, no urwałeś nogę, no urwałeś nogę.
Do ziemi, do ziemi. <laughs> Skrzydło mu upierdzieliłem. Do ziemi, aniele. Okej. Hits, hits. Oj, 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 oj.
E, ta. Żebym se, żebym se czego nie zrobił czasem.
Niebezpieczna sytuacja. Dobra.
Urwał nogę.
Nie. Tutaj. Co to było, to ja nie wiem.
<laughs> Urwał nogę sprytnym wzwodem.
Okej. Kurde, no, daj mi strzelić bramę.
Dobra.
Znaczy nie dawaj, ale... No wiesz, o co mi chodzi, no. Kurde blade. Potknij się czy coś. Nie!
A!
Dobrze, obrona.
A już chciał zrobić markowanie.
Ślicznie.
No już chciałem strzelać tak kurde z dystansu, ale raczej by nie...
Więc w pierwszej połowie z wynikiem dwa zero, no, dostaję po tyłku.
No.
Łyk herbaty na wzrost klaty i jedziemy. Dobrze, to ja tutaj agresywnie. No świetna ta agresja. Udała mi się w stu procentach. Pach, okej, z wypuszczeniem.
No uwaga.
Bardzo ładnie.
Alien strzela gola. Uwaga. Alien strzela gola.
Daję strzelić gola.
Alien strzela gola.
Nie rozchodź mi się! Nie, to było nie fair, stary! Nie, ja się tak nie bawię. Rozszedłeś się całą obroną, to jest nie fair.
No bo uciekałem, bo miałeś taki potężny strzał, no po prostu, że musiałem zejść z linii, no.
Ja... Ja rozumiem, że Polacy to trzy czwarte ogolona na łyso i kibole, bo to wiadomo, nie? No ale żeby się bać i... To jest mecz towarzyski, no.
Dobra, to czekaj, szybko sobie zmienię jeszcze tutaj zawodnika. <clears throat>
Ten łyk herbaty, stary, jak nic.
Na bank. Gdzie jest, kurde, no ja nie mogę, no nie ma mojego.
Ach.
No nie ma mojego.
Dobra, to nic nie zmienię w takim razie. Dobra, to gra.
A, dobra, to teraz ja lecę z turboatakiem, nie? Mama mnie nauczyła.
Dobra.
Ja tutaj, ja tu, o, patrz, potknąłem się.
O nie, uwaga, biegnę z piłką pod skrzydle. Anioł biega po skrzydle, co się dzieje? I strzela bramkę, jeb!
Kurde! No przecież to jest nienormalne, ja nic tu nie jestem w stanie zrobić. Kto to jakaś mata? Do jogi, stary.
No jakaś mata, no strzela mata, jeszcze pies szczeka, kurde.
<laughs> Kurza stopa, motyla noga, ślimacza rurka.
Cieszy się ze mną, dobrze! <clears throat> Wbieg do tej bramki.
Co tam Pepe szaleje?
Tak, on za zawsze mu odbija, jeżeli coś słyszy na klatce, czy, czy coś.
A, ciajo. <laughs> Dobra, a no to ja tutaj się fajnie bawię, jak widać. W takim razie wiecie co, nie mam nic do stracenia.
<laughs> Co on zrobił?
Nie wiem, co tam się stało.
Widziałeś to?
Nie, właśnie kątem oka tylko widziałem.
Przewrót przez głowę.
O, wypuszczenie śliczne! I co teraz, co teraz? Może tak. Nie, nie! Nie! Kurde! FIFA Rafa, no. Gonić go! No nie, kochany.
No takie coś jakby wpadło, no to...
Nie, to bym wyłączył Fifę. To już absolutnie bym wyłączył, powiedział dziękuję. No!
<clears throat> No, oddaj szybciej.
Kurde, no prawie, prawie tam się udało odebrać, no ale prawie robi wielką różnicę. Oj, oj, oj.
Nie tak, bąbel!
Niebezpiecznie. Panowie, niebezpiecznie bardzo.
Panowie, panowie, uwaga.
Dobrze, wypuszczenie tutaj prostopadłe, ale to nic.
Bo idzie atak, super autobus, ale niestety mój bramkarz zawsze jest w gotowości.
Ach. No właśnie widzę, że lepkie ręce, panie. Cyk, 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 szybka reakcja.
Zawsze w gotowości. Patrz, jaki jestem magik, kurde.
O!
Oj.
Moi też magicznie uciekają od piłki. Ślicznie to robią.
Oj.
I może...
O, przeciął to!
Oj! Dobra, no nie no, synek, synek!
Uh! Synek!
Dobrze, jest walka, jest walka, świetnie.
Ej, dlaczego on tego nie przejął?
Jest, wejdź tam, wejdź tam, jest! Nie ma.
Nie! I patrz, wykopnął piłkę, nie wykopnął w publiczność.
Prawie. Oj to panie, gdzie... Nie, o, o! Dobrze, jest. Ach, go tam szarpnąłem za spódnicę. Mm. Dawaj, dawaj, no synu, biegaj!
Dawaj, dawaj show, dawaj show. Nie, ta, takie bramki są chujowe, takich to nie chcę nawet strzelać.
Nie! Dobrze, dobrze. Oj, zawsze brama, nie?
Wrzutka i z główki, to, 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 to jest.
Burza, stopa, motyla, noga, ślimacza, rurka, walczyć tam o piłkę. Fenomenalnie.
Ładna bramka była pierwsza i tyle.
No, bardzo ładna, bardzo ładna.
Udało mi się. Na farcie.
No, ja wiem, czy na farcie? Ładnie, ładnie wpadła. Okej, okej, okej. Ja tutaj się muszę skupić. Pięknie, skupienie takie niesamowite, że aż mi czoło, czoło się zmarszczyło.
No, chciałeś urwać nogę, no. Ugh!
Dobrze. I tutaj wypuszczenie.
I tutaj wypuszczenie, i tutaj obrońca już wchodzi mu w nogi, proszę państwa, między nogi.
Okej. Gdzie jest mój? Gdzie jest mój?
Gdzie jest mój? Gdzie on podaje w ogóle?
Gdzie jest krzyż?
Och, świetnie przycięta piłka.
Ach. Chciał mu zrobić przysłowiowe ole.
Okej, dobrze. <laughs> Tak jest, dobrze.
I proszę państwa, i biegnij, biegnij Mata.
Leżeć, leżeć, dobrze. Zmiażdżony, zgładzony.
Urwana noga. Di Maria. Nie umiem strzelać wolnych, ale strzelę.
Ja nie umiem strzelać wolnych. In before goal, tak?
<laughs> Nie, nie, na, naprawdę, naprawdę.
Tak, tak się bawić, tak się bawić. Sięgam, zobaczycie, że będzie gol. Zobaczycie. Hits i mamy bramę.
Tak.
Dobra.
Ten, ten strzał to, to wiesz.
A, nie, strzał był całkiem ładny. A to matą strzelałeś, nie Di Marią.
Nie.
Tak. Pokazało matę, to nie wiem dlaczego.
Aniołem. Aniołem strzelałem.
Może, może coś, coś się może tu po, pokićkało tej Fifie.
Anioł strzelał.
Kiedy jej się nie kićka, to inna sprawa.
BAM!
Dobrze, czy nie było tam spalony? O Jezuniu! Dobrze, uratował mnie spalony, bo obrońcą zepsułem jak sto pięćdziesiąt.
Uwaga.
Oj, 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 oj! Samobójcze akcje. Dobrze, strzał z daleka widzę, chcesz tutaj uskutecznić jakiś dobry, ładny, ale...
No chcę, no bo, no bo takie wiesz, biegnę po skrzydle, wrzutka, główka, to mnie raczej nie satysfakcjonują.
Wiem, wiem. Rozumiem, wszystko jasne.
O cholera, uwaga.
Może teraz, może teraz, o!
Nie no.
To po poznańsku strzelił.
On chyba bramki to kurwa na oczy nie widział.
O, chyba nie.
Dobra.
Wpuścili go pierwszy raz na boisko, wiesz, improwizuje.
Aha.
Przestraszył się słupków. Dobrze, i w tym cieniu tam, ym, jak jakiś normalnie morderca przyczajony, nic nie widać, brakuje mu tylko noża. O, i ofiary.
Tak.
Dobra, jest tutaj pach, pięknie podanie, jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte.
No czemu tego nie przyjął?
Dobrze, tam by było, aj, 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 no tak dobrze, a tak źle. Kurza stopa, motyla noga.
Goń tą piłkę.
Ślimacza rurka, no. Jest, dobrze, bardzo skuteczne zatrzymanie, teraz wypuszczenie, ależ ucięta.
I zjebał! No urwał nogę!
Dobra, dobra. Jest, walczymy, walczymy, panowie, do końca.
Dobrze.
To jest e, jeszcze nieprzesądzony wynik meczu. Aczkolwiek, no nie wiem, czy tu da się coś zdziałać. Miękka wrzutka. No świetna interwencja po, gościa z Poznań, e, znaczy z Lechu Poznań.
Gościa z Poznań.
I... <laughs>
I uwaga, anioł.
No ciężko się to komentuje, niestety.
Anioł!
No.
Anioł, a, anioł już nie ma siły, żeby, żeby biegać.
Weź się tam połóż na murawie, czy... O Jesus.
O, Jesus.
Dobra, ja tu się napoiłem herbatą i zobaczysz, co się teraz będzie działo.
No i masz siłę, dobra, rozumiem.
Zobaczysz, patrz teraz jaka główka, no idealna.
Zaje, zajebista, no. Urwałeś nogę, no leży, no, no le, nie, no nie, no nie wiesz.
Leżeć tam się nie ruszać.
Nie! Zaraz ci urwę nogę temu bramkarzowi.
Nie wiem dlaczego, ale ja tym bramkarzem chciałem wykopać to, wiesz?
On wykopnął piłkę.
Dobrze, ładne przejęcie.
Dobrze, dobrze, świetnie, no i nie!
Trzech na dwóch. Dobrze! Tak jest!
Gdzie ona tam miała prze...
Co to było za podanie w ogóle?
Strzelaj, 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 nie, co, tak, karny!
Jaki... Co? Nie! Dawaj, anioł! Anioł, uff.
Jezuniu! Coś tam się dzieje?
Anioł.
Kurza stopa. Weź tego anioła zdejmij.
Anioł. Anioł. Fuck you.
Święty Boże ci nie pomoże, zaraz ci bramę przyłożę. Dawaj, dobrze, ale klepanina, Boże, to definitywnie na poziomie Lecha Poznań. Taka podwórkowa ta klepaninka jest.
Jeb, wykopnął piłkę w publiczność. Dokładnie.
Dobrze, wszyscy na trybunach szaleją. Kawałek e, tego gumy im tam wpadło.
O.
Opsa! Opsa! Opsa, zjem se dropsa! No ej, pociągnięty za koszulkę! Kurde, stary, już strzelałem ci bramkę. Piłka, trajektoria w ogóle tego wszystkiego już była obliczona. To wszystko wykalkulowane było. Tak, jeszcze z pierwszej mi strzel. Kurza stopa.
No tak chciałem, no.
Kurza stopa.
Cholera.
Kurza stopa. Motyla noga.
Chorela, no.
Walcz tam! Pokaż swoją twarz, albo lepiej nie.
Pokaż, ile w sobie masz. Urwał nogę.
Dobrze. Dobrze, i teraz może jakaś kontra, no nie było nam dane.
Nieskutecznie.
Co ty powiesz na rewanż szybki?
Nie było. No, no to dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie super lajka, subskrybujcie Aliena i mnie, bo będą super filmy. Cześć!
Tak jest, dziękujemy, pa.